Syn milionera nie był głuchy i tylko sprzątaczka to zauważyła. 3 lata. Przez 3 lata najlepsi lekarze w Polsce, Niemczech i Szwajcarii powtarzali to samo. Pana syn jest całkowicie głuchy, nigdy nie usłyszy. 3 lata terapii, aparatów słuchowych, wizyt u specjalistów, miliony złotych wydane na leczenie. A prawda była inna. I odkryła ją kobieta, która zarabiała 1500 złotych miesięcznie, myjąc podłogi. Ale zacznijmy od początku. Marcin Kowalski miał 5 lat i był synem jednego z najbogatszych ludzi w Polsce. Jego ojciec, Robert Kowalski, właściciel firmy farmaceutycznej wartej miliard złotych, miał wszystko, czego można było chcieć. Wszystko oprócz jednego – możliwości usłyszenia głosu swojego syna. Gdy Marcin miał 2 lata, przestał reagować na dźwięki. Nie odwracał się, gdy ktoś go wołał. Nie płakał, gdy coś głośno upadło. Nie śmiał się, gdy puścili mu muzykę. Rodzice byli zrozpaczeni. Najlepsi pediatrzy w Warszawie wykonali testy. Wynik był jednoznaczny. Całkowita głuchota nerwowo-czuciowa, nieuleczalna. Robert wydał fortunę na próby leczenia, najlepsze kliniki w Europie, eksperymentalne terapie w Stanach Zjednoczonych. Nic nie działało. Marcin dorastał w ciszy. Nie mówił. Dlaczego miałby, skoro nie mógł usłyszeć własnego głosu? Komunikował się gestami, które jego rodzice ledwo rozumieli. Był inteligentnym dzieckiem, to było widać w jego oczach, ale zamknięty w świecie bez dźwięków i stopniowo jego rodzice zaakceptowali rzeczywistość. Ich syn nigdy nie usłyszy. Tego październikowego ranka wszystko się zmieniło. Maria Nowak, 50-letnia sprzątaczka, przyszła do willi Kowalskich o 8:00 jak co dzień. Pracowała dla tej rodziny od 6 miesięcy, sprzątając ich ogromny dom w Konstancinie. To była jej trzecia praca. Rano sprzątała w biurowcu, po południu w domu Kowalskich, wieczorem w restauracji, łącznie 16 godzin dziennie. Wszystko, żeby utrzymać siebie i swoją 80-letnią matkę. Tego ranka Robert i jego żona Alicja wychodzili akurat do kolejnego lekarza, tym razem do specjalisty z Berlina, który obiecał przełomową terapię. Zostawiali Marcina z niańką, panią Ewą, która siedziała w salonie, przewijając kanały telewizyjne.
Maria zaczęła sprzątać na górze w długim korytarzu łączącym sypialnie. Miała przy pasie małe radio, które zawsze nosiła. Jedyna rzecz, która sprawiała, że długie godziny pracy były znośne. Grało cicho jakieś stare polskie piosenki. Gdy przechodziła obok pokoju Marcina, zobaczyła go przez uchylone drzwi. Siedział na podłodze, układając klocki. Pani Ewa była na dole, prawdopodobnie oglądając telewizję. Maria weszła cicho, żeby wytrzepać dywan. Marcin nie podniósł głowy. Jak zwykle nie słyszał, że ktoś wszedł. Maria zaczęła pracować, nucąc cicho pod nosem w rytm radia. Stara piosenka Czesława Niemena. Dziwny jest ten świat. I wtedy zobaczyła coś, co sprawiło, że zamarła. Marcin, wciąż nie patrząc na nią, poruszał ustami. Nie mówił. Jeszcze nie. Ale jego usta powtarzały rytm melodii, dokładnie w tym samym tempie co radio. Maria przestała nucić, ale radio nadal grało i Marcin nadal poruszał ustami w rytm muzyki. Serce Marii zaczęło bić szybciej. To niemożliwe. Dziecko było całkowicie głuche. Tak mówili wszyscy lekarze, tak mówili jego rodzice, tak mówiła pani Ewa, ale Maria podeszła bliżej, obserwując chłopca uważnie. Była teraz całkiem blisko, ale on nadal nie podnosił głowy, nie reagował na jej obecność. I wtedy Maria zrobiła coś, co zmieniło wszystko. Wyłączyła radio, cisza wypełniła pokój i Marcin przerwał. Przestał poruszać ustami, zamarł na chwilę, a potem bardzo powoli, jakby był niepewny, odwrócił głowę w stronę miejsca, gdzie stało radio przy pasie Marii. Patrzył na nie, czekał. Maria poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Włączyła radio z powrotem. Muzyka ponownie wypełniła pokój. I Marcin uśmiechnął się. Uśmiech był mały, prawie niezauważalny, ale był. I znowu zaczął poruszać ustami w rytm melodii. Maria klęknęła obok niego, jej ręce drżały. Marcinie, wyszeptała, choć wiedziała, że nie powinien słyszeć. Słyszysz mnie? Marcin nie odpowiedział. Nadal układał klocki, poruszając ustami w rytm muzyki. Maria wzięła głęboki oddech. Wyłączyła radio ponownie i tym razem zachowała całkowitą ciszę. Czekała. Marcin przestał budować. Siedział nieruchomo przez kilka sekund, a potem bardzo delikatnie pstryknął palcami raz, drugi raz. Próbował zrobić dźwięk, próbował sam dla siebie zastąpić muzykę. Maria poczuła, jak łzy spływają jej po twarzy. To dziecko nie było głuche, może miało problemy ze słuchem, może nie słyszało wszystkiego, ale definitywnie nie było całkowicie głuche. A przez 3 lata nikt tego nie zauważył.
Maria zeszła na dół, gdzie pani Ewa siedziała na kanapie, oglądając serial. Pani Ewo, powiedziała Maria, jej głos drżał, muszę państwu coś powiedzieć o Marcinie. Pani Ewa spojrzała na nią z irytacją. Co takiego? Jestem zajęta. Myślę, że Marcin może słyszeć, powiedziała Maria. Pani Ewa zaśmiała się. Co? Nie bądź śmieszna. Dziecko jest całkowicie głuche. To potwierdzili najlepsi lekarze w Europie. Ale ja widziałam, nalegała Maria. Reagował na muzykę. Gdy wyłączyłam radio, przestał. Wyobraziłaś sobie, przerwała jej pani Ewa z pogardą. Jesteś sprzątaczką, nie lekarzem. Nie mów takich rzeczy. Jeśli rodzice to usłyszą, tylko się zdenerwują. Ale wracaj do pracy, rozkazała pani Ewa, i przestań wymyślać głupoty. Maria wróciła na górę, czując się bezsilna, ale nie mogła tego zostawić. To dziecko, ten mały chłopiec, był więziony w ciszy, która może wcale nie była taka całkowita. Musiała coś zrobić, ale kto uwierzy sprzątaczce przeciwko dziesiątkom specjalistów? Maria nie mogła przestać myśleć o Marcinie. Przez całe popołudnie, sprzątając resztę domu, wracała myślami do tego momentu, do sposobu, w jaki chłopiec poruszał ustami w rytm muzyki, do tego, jak odwrócił głowę, gdy wyłączyła radio. To nie było wyobrażenie, to było prawdziwe, ale jak mogła to udowodnić? Tego wieczoru, gdy Robert i Alicja wrócili z Berlina, wyglądali na jeszcze bardziej zrezygnowanych. Kolejny szarlatan, powiedział Robert, rzucając teczkę na kanapę. Obiecywał przełomową terapię, a okazało się, że chce tylko 200 tysięcy euro za eksperymenty, które niczego nie gwarantują. Alicja usiadła ciężko, pocierając czoło. Może powinniśmy przestać, powiedziała cicho. Może powinniśmy zaakceptować, że Marcin nigdy nie usłyszy i po prostu dać mu jak najlepsze życie w ciszy. Robert skinął głową, wyglądając na złamanego. Maria, która właśnie kończyła wycieranie kurzu w salonie, słyszała całą rozmowę. Serce biło jej szybko. To była jej szansa. Może jedyna. Przepraszam, powiedziała cicho. Czy mogę coś powiedzieć? Robert spojrzał na nią zaskoczony. Zwykle sprzątaczka była niewidoczna, cicha. Tak? To o Marcinie. Maria wzięła głęboki oddech. Dzisiaj, gdy sprzątałam, zauważyłam coś dziwnego. Opowiedziała im wszystko. O radiu. O tym, jak Marcin poruszał ustami w rytm muzyki. O tym, jak odwrócił się, gdy wyłączyła dźwięk. O tym, jak próbował pstryknąć palcami, żeby zastąpić muzykę.
Gdy skończyła, w pokoju zapadła cisza. Alicja patrzyła na nią ze współczuciem. Mario, powiedziała łagodnie, rozumiem, że chcesz pomóc. Naprawdę doceniamy twoją troskę. Ale Marcin był badany przez dziesiątki specjalistów, najlepszych na świecie. Wszyscy potwierdzili całkowitą głuchotę. Wiem, odpowiedziała Maria desperacko, ale ja widziałam to, co widziałaś, przerwał jej Robert, tym razem bardziej ostro. To prawdopodobnie przypadkowa koincydencja. Marcin często porusza ustami. To jeden z jego tików, a to, że odwrócił głowę, mogło być związane z czymś innym, światłem, cieniem, czymkolwiek. Ale... Mario, powiedział Robert stanowczo, nie chcę więcej o tym słyszeć. Daj nam spokój w naszym bólu. Proszę. Maria spuściła wzrok, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Skinęła głową i wróciła do pracy, ale nie zamierzała się poddać. Przez następny tydzień Maria obserwowała Marcina przy każdej okazji i za każdym razem widziała to samo. Gdy w domu grała muzyka, z radia, telewizora, telefonu kogoś, Marcin reagował. Subtelnie, ale reagował. Nie zawsze tak samo. Czasami poruszał ustami, czasami stukał palcem w rytm. Czasami po prostu zamierał, jakby słuchał, ale zawsze było coś. Pewnego dnia Maria postanowiła przeprowadzić test. Czekała, aż pani Ewa wyjdzie do toalety, zostawiając Marcina samego w salonie. Maria stanęła za chłopcem, gdzie nie mógł jej widzieć, i zaczęła śpiewać. Bardzo cicho, starą kołysankę. Marcin siedział nieruchomo przez kilka sekund, a potem bardzo powoli zaczął kołysać się w przód i w tył, w rytm melodii. Maria przestała śpiewać. Marcin przestał się kołysać. Maria śpiewała znowu. Marcin kołysał się ponownie. To była odpowiedź. Nie przypadek, nie koincydencja, odpowiedź. Maria wiedziała, co musi zrobić, ale potrzebowała pomocy. Następnego dnia, po zakończeniu pracy u Kowalskich, Maria pojechała do miejskiej przychodni, gdzie pracował doktor Tomasz Kowal, pediatra, który opiekował się jej wnukami. Znała go od lat. Wiedziała, że jest dobrym człowiekiem. Gdy w końcu ją przyjął, po dwugodzinnym czekaniu, bo nie miała umówionej wizyty, opowiedziała mu wszystko. Doktor Kowal słuchał uważnie, robiąc notatki. To fascynujące, powiedział, gdy skończyła. I szczerze mówiąc, nie takie niemożliwe, jak myślisz. Co ma pan na myśli? Zapytała Maria.
Istnieje coś, co nazywamy głuchotą selektywną albo selektywnym niedosłuchem, wyjaśnił. W niektórych przypadkach dziecko może słyszeć pewne częstotliwości, ale nie inne. Może słyszeć muzykę, ale nie mowę. Albo odwrotnie. A czasami, kontynuował, dziecko może wykształcić mechanizm obronny. Jeśli coś traumatycznego wydarzyło się w związku ze słuchem, mózg może wyłączyć tę funkcję. To nazywa się głuchota psychogeniczna, ale to oznaczałoby, zaczęła Maria, że dziecko może słyszeć, ale nie chce, dokończył doktor Kowal. Albo nauczyło się ignorować dźwięki tak skutecznie, że wszyscy myślą, że jest głuche. Maria poczuła, jak nadzieja rozkwita w jej sercu. Czy może pan go zbadać? Zapytała. Może pan przyjść i... Mario, przerwał jej delikatnie doktor Kowal, nie mogę tak po prostu przyjść do domu bogatej rodziny i zacząć badać ich dziecko. Zwłaszcza jeśli dziecko było już badane przez najlepszych specjalistów w kraju. Potrzebowałbym zgody rodziców, a jeśli, jak mówisz, nie wierzą ci, nie dadzą mi tej zgody. Maria poczuła, jak jej nadzieja znika. Więc co mogę zrobić? Zapytała, łzy spływały jej po twarzy. Doktor Kowal myślał przez chwilę. Musisz im udowodnić, powiedział w końcu, w sposób, którego nie będą mogli zignorować. Nagrać to na wideo, pokazać niepodważalny dowód, że dziecko reaguje na dźwięki, a potem przyjdź z tym nagraniem i może wtedy mnie posłuchają. Następnego dnia Maria przyniosła do pracy swój stary telefon. Wiedziała, że to ryzykowne, jeśli ją przyłapią na nagrywaniu w domu Kowalskich, zostanie zwolniona, ale musiała spróbować. Czekała, aż pani Ewa pójdzie na zakupy, zostawiając Marcina pod opieką Marii na godzinę. Gdy zostali sami, Maria ustawiła telefon na półce, ukryty za ramką ze zdjęciem, nagrywając. Usiadła z Marcinem na podłodze w salonie. Chłopiec układał klocki, jak zwykle milczący. Maria włączyła radio na swoim telefonie. Cicho, ledwo słyszalnie. Marcin nie zareagował od razu, ale po kilku sekundach zaczął poruszać ustami, w rytm muzyki. Maria wyłączyła dźwięk. Marcin przestał. Odwrócił głowę w stronę telefonu. Maria włączyła muzykę ponownie. Marcin uśmiechnął się, ten sam mały, ledwo zauważalny uśmiech i wrócił do poruszania ustami. Ale tym razem Maria zrobiła coś innego.
Wstała i wyszła z pokoju. Marcin nie widział jej. Stanęła w korytarzu poza jego zasięgiem wzroku i zawołała jego imię. Głośno. Marcin! Przez 3 sekundy nic się nie działo, a potem, bardzo powoli, jakby nie był pewien, czy powinien, Marcin odwrócił głowę w stronę korytarza, w stronę jej głosu. Serce Marii zamarło. Marcin, zawołała znowu, tym razem ciszej. I znowu chłopiec odwrócił głowę, patrzył w stronę korytarza, szukając źródła dźwięku. Maria wróciła do pokoju, łzy spływały jej po twarzy. Marcin natychmiast odwrócił wzrok, wracając do swoich klocków, ale wystarczyło. Telefon nagrał wszystko. Maria miała swój dowód. Tego wieczoru, gdy Robert wrócił z pracy, Maria czekała na niego w przedpokoju. Panie Kowalski, powiedziała, jej głos drżał. Muszę panu coś pokazać, proszę, to ważne. Robert spojrzał na nią zmęczony. Mario, mówiłem już, proszę, przerwała mu. Tylko 5 minut. Jeśli po tym nadal pan myśli, że się mylę, nigdy więcej nie wspomnę o tym ani słowa. Robert westchnął, ale skinął głową. Maria włączyła nagranie na swoim telefonie i Robert oglądał. Widział, jak jego syn porusza ustami w rytm muzyki. Widział, jak odwraca głowę, gdy dźwięk się wyłącza. Widział, jak Marcin odwraca głowę w stronę korytarza, gdy Maria woła jego imię. Gdy nagranie się skończyło, Robert patrzył na ekran w milczeniu. Jego twarz była blada, ręce drżały. To niemożliwe, wyszeptał. Ale to prawda, powiedziała Maria cicho. Pana syn może słyszeć, może nie wszystko, może nie tak jak my, ale może słyszeć. Robert podniósł na nią wzrok. W jego oczach były łzy. Jeśli masz rację, powiedział ochryple, jeśli naprawdę masz rację, to znaczy, że zmarnowaliśmy 3 lata jego życia. 3 lata, podczas których mógł się uczyć mówić, słuchać, żyć normalnie. Albo, odpowiedziała Maria łagodnie, to znaczy, że macie teraz szansę to naprawić, że nie jest za późno. Robert Kowalski patrzył na nagranie trzeci raz z rzędu. Jego żona Alicja stała obok niego, również w szoku. Łzy spływały jej po twarzy. Jak to możliwe? Wyszeptała Alicja. Wszystkie testy, wszyscy lekarze. Muszę zadzwonić do doktora Kowalskiego, powiedział Robert, sięgając po telefon. Najlepszego audiologa w kraju.
Musi to zobaczyć. Natychmiast. 2 dni później dom Kowalskich był pełen lekarzy. Nie jeden, ale czterech specjalistów. Audiolog, neurolog, psycholog dziecięcy i laryngolog. Wszyscy przywiezieni w trybie pilnym przez Roberta, który był gotów zapłacić każdą cenę za prawdę. Maria została poproszona, żeby również być obecna. Siedziała w kącie salonu, czując się nie na miejscu wśród wszystkich tych ludzi w białych kitlach. Przez 3 godziny lekarze badali Marcina. Nowe testy słuchowe, skanowanie mózgu, testy behawioralne i wreszcie test, który Maria zaproponowała, testy reakcji na różne dźwięki bez kontaktu wzrokowego. I wyniki były szokujące. Doktor Kowalski, główny audiolog, zebrał wszystkich w gabinecie. Państwo Kowalscy, zaczął. Jego głos był poważny. Muszę przyznać się do czegoś okropnego. My wszyscy musimy się przyznać. Popełniliśmy błąd. Straszny błąd. Alicja zakryła usta dłonią. Marcin nie jest całkowicie głuchy, kontynuował doktor. Nigdy nie był. Ma to, co nazywamy selektywnym niedosłuchem połączonym z mutizmem elektywnym wywołanym traumą. Co to znaczy? Zapytał Robert, jego głos drżał. Oznacza to, wyjaśnił doktor, że Marcin słyszy pewne częstotliwości dźwięków, zwłaszcza niskie tony, jak muzyka, śpiew, niektóre głosy. Ale ma problemy z wysokimi częstotliwościami, które są kluczowe dla rozumienia mowy. Ale to tylko część problemu, dodał psycholog dr Nowak. Druga część jest psychologiczna. Coś się wydarzyło, gdy Marcin miał około 2 lat. Coś, co sprawiło, że jego mózg zdecydował się wyłączyć reakcję na dźwięki jako mechanizm obronny. Robert i Alicja spojrzeli na siebie i nagle na twarzy Alicji pojawiło się przerażenie. Wypadek samochodowy, wyszeptała. Gdy Marcin miał 2 lata, byliśmy w strasznej kolizji. Samochód się przewrócił. Było tak głośno, metaliczny zgrzyt, syreny, krzyki. Marcin płakał godzinami po wypadku, dodał Robert. Jego twarz była blada. A potem przestał reagować na dźwięki. Myśleliśmy, że to przez fizyczne uszkodzenie uszu w wypadku. Ale to nie było fizyczne, powiedział psycholog. To był mózg Marcina chroniący go przed traumatycznymi wspomnieniami. Nauczył się ignorować dźwięki, bo dźwięki kojarzyły mu się z czymś przerażającym.
A my, dodał doktor Kowalski z goryczą, przeprowadziliśmy standardowe testy słuchu, które potwierdziły, że nie reaguje na dźwięki, ale nie przyszło nam do głowy, żeby sprawdzić, czy nie reaguje celowo, że to może być psychologiczne, nie fizjologiczne. Założyliśmy najgorsze i przestaliśmy szukać. Cisza, która zapadła, była druzgocąca. Więc co teraz? Zapytała Alicja cicho. Czy możemy to naprawić? Psycholog skinął głową. Tak, z odpowiednią terapią, zarówno terapią słuchu, jak i terapią traumy, Marcin może nauczyć się ponownie słuchać i mówić, ale zajmie to czas, miesiące, może lata. Zrobimy wszystko, <laughs> powiedział Robert stanowczo. Cokolwiek trzeba. Doktor Kowalski spojrzał na Marię, która siedziała cicho w kącie. Ta kobieta, powiedział, uratowała pani syna. Gdyby nie ona, Marcin mógłby spędzić całe życie uwięziony w ciszy, której tak naprawdę nie doświadczał w pełni. Powinna pani być jej wiecznie wdzięczna. Robert i Alicja odwrócili się do Marii i po raz pierwszy od miesięcy naprawdę ją zobaczyli. Nie jako sprzątaczkę, ale jako człowieka, który uratował ich dziecko. 2 miesiące później Marcin Kowalski siedział w specjalistycznej klinice terapeutycznej, ubrany w małe słuchawki dostosowane do jego specyficznych potrzeb słuchowych. A obok niego siedziała Maria. Robert nalegał, żeby była częścią zespołu terapeutycznego Marcina. To ona najpierw go przełamała. To jej ufał, więc każdego dnia po swojej pracy poranne w biurowcu Maria przychodziła do kliniki i spędzała 2 godziny z Marcinem, śpiewając mu, rozmawiając z nim, zachęcając go, żeby odpowiadał. I powoli, bardzo powoli, Marcin zaczął się otwierać. Pierwszy dźwięk, który wydał, był po 3 tygodniach terapii. Cichy, niepewny mm, próbując zanucić melodię, którą śpiewała Maria. Maria zaczęła płakać. Terapeuci zaczęli klaskać. A Robert i Alicja, którzy obserwowali przez szybę, przytulili się do siebie, łkając. Po 2 miesiącach Marcin powiedział swoje pierwsze słowo: Maria, nie, mama, nie, tata, Maria, kobieta, która zobaczynęła go, która uwierzyła w niego, gdy nikt inny nie uwierzył. 6 miesięcy po odkryciu Marcin mówił w prostych zdaniach. Jego postępy były wolne, ale nieustanne. Uczył się nie tylko mówić, ale też rozróżniać dźwięki, rozumieć mowę, komunikować się. A Robert i Alicja zmienili się całkowicie. Pewnego dnia Robert poprosił Marię o spotkanie w swoim gabinecie.
Mario, zaczął, chcę ci coś zaproponować. Wyciągnął dokumenty. To kontrakt, wyjaśnił, na stanowisko dyrektora DS. Terapii i dobrobytu rodzinnego w mojej firmie. Pensja 25 tysięcy złotych miesięcznie. Plus pełne ubezpieczenie zdrowotne dla ciebie i twojej mamy. Maria patrzyła na niego w szoku. Ale ja jestem tylko sprzątaczką. Nie mam wykształcenia. Masz coś ważniejszego niż wykształcenie, przerwał jej Robert. Masz serce, masz intuicję i masz zdolność widzenia tego, czego inni nie widzą. Chcę, żebyś pomagała innym rodzinom, kontynuował. Rodzinom, które przechodzą przez to, co my przeszliśmy, które potrzebują kogoś, kto naprawdę się przejmuje, nie tylko kolejnego lekarza z listą testów. Maria zaczęła płakać. Ale co z sprzątaniem? Co z moimi innymi pracami? Nie będziesz już musiała sprzątać, odpowiedział Robert. Chyba że tego chcesz. Ta praca da ci wystarczająco dużo, żebyś mogła skupić się na jednej rzeczy, na pomaganiu ludziom. Maria przyjęła ofertę, wciąż nie mogąc uwierzyć. Rok później Marcin Kowalski poszedł do przedszkola. Normalnego przedszkola, nie szkoły specjalnej. Mówił już płynnie, choć wciąż nosił specjalne aparaty słuchowe. W pierwszym dniu Maria poszła z nim. Trzymali się za ręce, gdy szli przez bramę. Nauczycielka pani Ania przywitała ich ciepło. Marcinie, powiedziała, klękając na jego wysokość, czy jesteś gotowy na swój pierwszy dzień? Marcin spojrzał na Marię. Ona skinęła głową zachęcająco. A potem Marcin odwrócił się do nauczycielki i powiedział wyraźnie z dumą: tak, jestem gotowy, bo Maria powiedziała mi, że mogę wszystko. I wszedł do klasy mały chłopiec, który przez 3 lata żył w ciszy, który został uratowany, ponieważ jedna kobieta, zwykła sprzątaczka, zwróciła uwagę, gdy nikt inny nie zwrócił. 5 lat później Maria Nowak siedziała w swoim biurze w Fundacji Kowalskich, organizacji non-profit założonej przez Roberta i Alicję, dedykowanej pomocy dzieciom z niedozdiagnozowanymi problemami słuchu i mowy. Maria była teraz dyrektorką programów rodzinnych. Pomagała setkom rodzin rocznie. I za każdym razem pamiętała o jednej rzeczy. Nigdy nie zakładaj, zawsze obserwuj, zawsze słuchaj, nie tylko uszami, ale sercem. Na jej biurku stała fotografia. Maria i 10-letni Marcin, uśmiechnięci, trzymający między sobą tabliczkę z napisem: czasami największe odkrycia robią najmniej oczekiwane osoby. Bo to była prawda.
Lekarze z dyplomami z najlepszych uniwersytetów przegapili to, co sprzątaczka z wykształceniem podstawowym zauważyła. Nie dlatego, że była mądrzejsza, ale dlatego, że naprawdę patrzyła, naprawdę się przejmowała i nie przyjmowała nie jako odpowiedzi, gdy wiedziała w swoim sercu, że dziecko potrzebuje pomocy. Marcin teraz chodził do szkoły podstawowej, miał przyjaciół, śmiał się, mówił, śpiewał, żył. I wszystko dlatego, że jedna kobieta miała odwagę zakwestionować ekspertów. Miała odwagę powiedzieć: widzę coś innego, bo czasami najprostsze spostrzeżenia są najważniejsze. Czasami wystarczy jedno radio, jedna melodia, jeden uważny obserwator, żeby zmienić wszystko.